Mój stary ma nową kobietę, która zniszczyła mi życie. Ale od początku, od momentu jak matka dała nogę z jakimś łajzakiem, to stary mocno się zmienił. Zaczął spędzać ze mną więcej czasu. Był moim kolegą, przyjacielem i ojcem w jednym. Wszystko robiliśmy razem. Każdego wieczoru oglądaliśmy filmy i zajadaliśmy się pizzą. Naprawialiśmy razem auto, jak się spierdzieliło, czyli prawie codziennie. Graliśmy razem na konsoli. Nawet się razem kąpaliśmy i spaliśmy. Przychodził ze mną do szkoły. Raz w tygodniu okradaliśmy babkę ze wszystkich pieniędzy. Byliśmy wolni i robiliśmy, co nam się podoba. Razem. Nie potrzebowałem kolegów, bo miałem starego za najlepszego kolegę. Ale jak to mówią, wszystko co dobre kiedyś się kończy. Stary znalazł jakąś lożkę i mi ją przedstawia. Z ryja taka 2 na 10. Po jej oczach już wiedziałem, że to będą kurde problemy. Na początku jeszcze nie było tak bardzo źle, bo przychodziła do starego tylko na 5 godzin i wychodziła. Ale prawdziwy gnój w tym domu zaczął się, kiedy wprowadziła się po 2 tygodniach. To właśnie od tego momentu zaczęła się prawdziwa spierdolina. Dwa pasożyty, a stary się jeszcze cieszy. Z czego tu się cieszyć? Minęły tylko 2 dni, a czułem, jakby mieszkali już tu rok.
Za dużo na komputerze siedzisz, za mało ćwiczysz. Wyglądasz jak patyk do mieszania gówna. Sam zrób se pranie. My robimy oddzielnie. I tak nie zdasz. Boś głupi jak paczka gwoździ. Za często srasz, papier marnujesz, za dużo jesz, chleb z masłem ci wystarczy. No tak do kościoła na pewno nie pójdziesz. Zobacz, jak mój syn jest ubrany.
I tak każdego dnia. Znęcała się nade mną psychicznie. Miałem tego dosyć. Tylko wtedy, kiedy kładłem się spać, odpoczywałem psychicznie od tej głupiej baby.
W czapce się nie śpi, głupku ty.
Jeszcze ten mały młot łazi mi po pokoju i robi sobie co chce. Zero prywatności. Większej patologii nigdy jeszcze nie widziałem. Próbowałem porozmawiać ze starym o tym, co się w tym domu odpiernicza pod jego nieobecność. Ale te głupie babsko było zawsze wszędzie i we wszystko się wtrącała. Odwiedziłem psychologa i opowiedziałem mu, jaką mam patolę w domu. Ale nawet on nie był w stanie mi pomóc. Postanowiłem nawiązać znajomość z tym półgłówkiem. Zapytałem, czy wie, co to krzesło elektryczne i że to nic nie boli. Zgodził się na eksperyment. Ale chyba coś poszło nie tak. Młody zaczął szczać w gacie i zemdlał. Kurde, to nie miało tak wyglądać. Kurde, dziwne. Babcia wytrzymywała godzinę, jak jej to robiłem. Młody pampersiak trafia do szpitala. Okazuje się, że zostanie warzywem do końca życia. Nigdy nic nie osiągnie. Nigdy nie zagra w piłkę. Nie pójdzie do szkoły, do pracy, z kumplami na miasto, z dziewczyną, na ryby, na grzyby. No kompletnie nic. I to przeze mnie. Ale to niechcące było, znacie mnie. Typiara pozwała nas do sądu. Stary dostaje 4 lata, bo wziął na siebie całą winę. Oczywiście musieliśmy sprzedać dom, żeby opłacić leczenie tego szczocha, które na pewno gówno da, ale są tego wszystkiego plusy. Odwiedzam starego codziennie po 10 godzin i gadamy. Znów jesteśmy razem i spędzamy razem czas. Póki co mieszkam u babci. Na razie jest wszystko dobrze. Czekam, aż stary wyjdzie. Dzięki za wsparcie.